Jak wybrać prezent dla maluszka? Co kupić dziecku do roku w prezencie świątecznym? Na co powinniśmy zwrócić uwagę?
Święta to jest taki wyjątkowy czas i też pewnie sprzyjający kupowaniu trochę większych prezentów. Jeżeli chcemy obdarować kogoś czymś naprawdę wyjątkowym, co zostanie na lata albo jest no, po prostu wyjątkowo piękne, to również mamy kilka takich propozycji. Może zacznę od um, zabawki, która no w zasadzie nawet nie zabawki, ale rzeczy, która jest typowo dla niemowląt, jest pięknym prezentem um, na narodziny, na chrzest. To jest taka Um, zamykana jakby książeczko, szafeczka. Ona wygląda w ten sposób. Wykonana jest z bardzo grubego kartonu i tutaj są takie szufladeczki, które mogą pomieścić wszystkie pierwsze skarby, które mama chce zachować dla swojego maluszka. Pierwsze włoski, pierwsze skarpeteczki. Jest naprawdę piękne. Jest miejsce na zdjęcia. Inną propozycją dla, dla takiego maluszka może być jakaś fajna przytulanka. Tutaj na przykład mamy fajny taki pomysł, jest taka owca, która z jednej strony może siedzieć i można się do niej przytulać, a z drugiej strony tutaj odpinamy i robi się taką świetną poduszką, albo na przykład taki piękny królik ze skrzydełkami.
Wszystko jest mięciutkie, wykonane z materiałów bezpiecznych dla dzieci.
Dokładnie. Dzieci w takim wieku już powiedzmy trzy miesiące plus zaczynają się bawić i odkrywać. I tutaj wiem, Marta, że wybrałaś takiego jeżyka,
Tak, to mój faworyt. Oto jeżyk, który
który może się przekształcić w taką oto sowę, szeleści. Można go przyczepić do wózka, do fotelika.
do tego może być piłeczką. Uczyć pierwszego chwytów, łapania.
I ma różne faktury, więc tutaj dziecko też poznaje różne gatunki materiałów. Dla takiego maluszka może być na przykład taka fajna kostka edukacyjna, która o, tutaj dzwoni, ma lusterko, ma różne szeleściki, generalnie mnóstwo rzeczy do odkrywania.
Grzechocze, dzwoni, szeleści, można ciągnąć i ma uwielbiane przez dzieci metki.
Misie z synkiem. Tutaj na zdjęciu widać, że oni się trzymają za rączkę, natomiast jest tutaj też taka mała niespodzianka. Wyjmuje się rybkę. Oczywiście też wszystko szeleści, dzwoni, są różne tutaj schowane skarby do odkrywania. No oczywiście jednocześnie może być fajną przytulanką. Coś, co też zawsze może się przydać w dziecięcym pokoju, w łóżeczku, to jest na przykład pozytywka.
Liczna pozytywka.
I ostatnia propozycja, coś dla maluszków od najmniejszych. To jest taka gąsienica, którą możemy zaczepić przy łóżeczku i ona również oprócz kolorów, które zachęcają do obserwowania, ma również różne rzeczy do odkrywania dla starszych dzieci. Czy jest to lusterko, szeleszczący papier i różnego rodzaju schowki oraz gryzaczki.
Z tylu ciekawych propozycji każdy na pewno znajdzie coś dla swojego maluszka.